Czy chcę być chłopczykiem, czy może dziewczynką? Nie no, wybieram chłopczyka, patrzcie, klikam tutaj i w tym momencie muszę wybrać, jakim będę chłopczykiem. Ja będę Luczkiem, takim normalnym chłopakiem. Uwaga, wow! O, i chwileczkę, ty, mogę się nazwać jakoś, tutaj pisze Louis, ale ja się nazwę Luczek, dobra, juhu! Zobaczcie, jakim jestem małym bobasem i teraz będę mieć jeden roczek, gugu gaga, patrzcie jak idę, gugu. I czekajcie, na pierwszy roczek ja będę mieć jakąś sytuację. Oddaj mi cukierki, kości mi daj. I moi rodzice są tutaj, tak jest, juhu, tata się cieszy, ty, moi rodzice w ogóle mnie chyba lubią, juhu! Ale teraz muszę wybrać, kogo wybiorę, tatę czy może mamę. Wybiorę tatę, tak, tata, tata. <laughs> Dobra, widzowie, to jest takie śmieszne, ale dzisiaj zostanę najgorszym dzieckiem. <laughs> I co się stało, ty? Ja normalnie biorę od taty cycka, fuj, ty, co ja robię, czy wy to widzicie? Ej, to był zły wybór. Oj nie, ja się popłakałem. Dobra, ty, muszę zagrać jeszcze raz. I tak naprawdę muszę wybrać kogoś innego niż tatę. Dobra, muszę iść do mamy. Mama, ja chcę iść do ciebie, dobra. Chcę mlecko normalnie. I dobrze, udało się, juhu, widzowie, świetnie, idziemy teraz, mamy roczek drugi, gugu gaga, lecę jak najdalej, chcę być najgorszym dzieckiem, juhu. Będę podejmował najgorsze decyzje, ty, ja w sumie troszkę urosłem już, ale chwileczkę, ty, ja teraz mogę iść do przodu, o tak, tylko muszę uważać, o nie, na tą piłkę chwilę, ała, ona mnie uderzyła. Spróbuję to przejść jeszcze raz, uwaga, w tym momencie idziemy szybko, dawaj, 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 dobra, tutaj jesteśmy, no nie, już jestem bardzo blisko i w tym momencie idziemy szybko do mamy mojej, juhu, dawaj mama, tak jest, jestem, już nie popełnię żadnej złej decyzji chyba. I zobaczcie to, teraz będę mieć 3 latka, juhu, lecę. I chwileczkę, czy ja urosnę? Wow, ty, dostałem koszulkę. W takim razie gramy dalej i chwilę, ty, czy ja taki duży nie jestem, że powinienem chodzić? O tak, udało mi się, <laughs> haha, patrzcie to, stanąłem na nogach. I teraz czy chcę wybrać wazon, czy może tą zabawkę? Dobra, wybieram tą zabawkę. Ona jest taka fajna, widzowie, biorę, o. I chwilę, ty, wziąłem ją. I to był chyba dobry wybór, czekajcie. I juhu, patrzcie jak trząsę. A tutaj tato wbił, ty, jaki wielki. I chwilę, chyba rozwaliłem ją.
Synu, serio?
No tak, tata, sorry, rozwaliłem niechcący. O nie. I teraz chwilę, rozwaliłem ją znowu.
Nie, czemu, synu?
Juhu, widzowie, to był zły wybór, jedziemy dalej, tak jest. I chwilę, czemu ja się dalej czołgam? Ja już powinienem chodzić, o tak, zobaczcie, juhu, umiem chodzić. I chwilę, ty, jak ja się zmieniłem, widzicie to, widzowie, mam 5 lat i od razu tak wyglądam jak taki stary. Dobra, i teraz co, idę już do szkoły? W wieku 5 lat powinienem iść chyba do przedszkola. I uwaga, teraz mamy tutaj zajęcia w szkole, tak szybko dorośliśmy i chwileczkę, ty, za nami jest jakaś dziewczyna, o!
Siemka, Luczek, chcesz ze mną pogadać?
O, widzowie, co ja mam zrobić? Zaprosić ją na jedzenie, czy może zjeść samemu? Skoro mają być najgorsze decyzje, to zjem samemu, tak, nie obchodzi mnie to, om niom niom, tak, uwaga, i tutaj mam, co to, moja śniadaniówka.
Na serio? O nie, no to pójdę do nich.
O, Co, widzowie? Serio? Ona sobie poszła tam zjeść? I widzicie to, widzowie, ja teraz sam se zjadłem. W takim razie idę dalej, to jest kolejne moje życie. Uwaga, teraz mam 6 lat. I uwaga, zagrajmy. Teraz jesteśmy w domu i moja mama na mnie krzyczy, ponieważ tu jest brudny kibel. I chwileczkę, ty, czy ja muszę go umyć? Naprawdę? Fu, ja nie chcę go myć, czekajcie, może zrobię to tak z boku, <laughs> hehe, nie trafię dobrze, patrzcie. Ten kibel jest taki brudny, chyba nie dam rady więcej tego zrobić i tak zrobiłem to za dużo. Ale dobra, ty, mama mnie chyba nie puści, muszę wszystko wyszorować, cały ten kibelek, czajcie to? Ja najchętniej w ogóle bym nie mył tego kibla, bo mi się nie chce. O, dobra, szybko! Co to normalnie za czasy, że w wieku 6-7 lat trzeba myć kibel taką szmatką? No dobra, dawać tą gąbką, o, i uwaga, gotowe! Joho, udało się i teraz mamy, o, teraz mamy 7 lat, no dobra, to lecimy i uwaga, jestem ciekawy, co teraz będę mieć. Uwaga, jestem na pikniku z rodzicami, tak mi się wydaje, tak, bo jestem taki mały i mój tata, co on robi? Czekajcie, podejdę sobie tutaj i coś widzę z daleka. Ej, tam się bawią ludzie, w sumie też bym tam poszedł. Czy mam do nich dojść, czy może pójść łowić? O, poszedłbym się pobawić, ale nie mogę, to pójdę łowić, to jest zły wybór oczywiście. I zobaczcie, łowię se ryby w wieku 7 lat. I chwileczkę, ty, czy coś złowiło? Nie wiem, ale tam ludzie się bawią, to bardzo jest fajne, też bym tak chciał. Ale chwilę, ty, coś jest, o, dawaj tą rybę, szybko biorę, biorę, klikam, klikam. I chwileczkę, o, coś złapałem, czekaj. Mam rybę pierwszą, joho, w wieku 7 lat, let's go. Dobra, to było dobre, idziemy teraz do 8 lat, dobra, jesteśmy w takim razie. I uwaga, co się dzieje? Ej, to jest plac zabaw, joho, w końcu. Ja myślałem, że jakieś dziwne rzeczy robię i co ja mam zrobić na tym placu zabaw? To jest chyba berek, tak mi się wydaje. I muszę złapać każdego, chodź tutaj, ty ziomeczku, czekajcie, muszę ich złapać. W takim razie tutaj jedna osoba, świetnie, tutaj jest kolejna, czekajcie, o, mam ją, tutaj jest druga i patrzcie, złapałem dwie osoby. I teraz jeszcze tutaj dwie ostatnie, chodź tutaj i mam tą osobę. I w tym miejscu kolejna, udało się. A teraz idziemy dalej do wieku 9 lat. Ej, dobra, to są chyba moje najgorsze decyzje, naprawdę, widzowie. Wow, jestem coraz starszy. I teraz siedzę w Halloweenu. Dobra, uwaga, zobaczymy, tutaj mam. W mojej szufladzie coś jest. Mogę wziąć banana albo coś innego. Dobra, nie, wiecie co, wezmę sobie maskę, przebranie banana, tak jest, juhu. Aha, to było przebranie, dobra, i idę na Halloween w przebraniu banana, czajcie to. Patrzcie, tu akurat są podobni ludzie do mnie, tutaj jest truskawka, a ja wziąłem banana, juhu. Ej, to chyba dobry wybór, co nie? I patrzcie, idziemy sobie teraz, żeby postraszyć ludzi. I chwilę, ty, tutaj ktoś jest? Tak, tam chyba są jakieś domki. Czy wybieram ten tutaj taki wielki, czy może ten po prawo? Wybieram ten taki ładny, dobra, i idziemy, puk, puk, halo, cukierek albo psikus, Luczek przyszedł, buuu, ale straszne. Co? Zamknęła mi drzwi? Serio? O, ale lipa. I wiecie co? Chyba pójdę gdzieś indziej, dobra. Pójdę znowu do jakiegoś innego domku, puk, puk, cukierek albo psikus, proszę pani. A, co to jest? O, dobra, on mi dał cukierki, jakiś ziomek straszny. Ale dobra, to było śmieszne, juhu! I świetnie, idziemy do lat 10. Dobra, widzowie, o, Luczek leci! I to muszą być najgorsze decyzje. Uwaga, jesteśmy na basenie, let's go! Uczę się pływać, czajcie to? I czekajcie, tutaj ktoś leci mały, dobra. I czy myślę, że dam radę, czy jeszcze dalej mam potrenować? Dobra, dam radę, to muszą być najgorsze decyzje w moim życiu. Uwaga, o, pływam, pływam.
I czekajcie, ty, daję radę, nie, topię się! Patrzcie, to mój tato musi mi pomagać, ja mam 10 lat i nie umiem pływać, a tam na dole ktoś umie. Dobra, to był zły wybór i się popłakałem, czajcie to? Muszę tutaj wybrać, żeby dalej się pouczyć jeszcze godzinę później i uwaga, juhu, nauczyłem się pływać, dobra, to był jednak dobry wybór. A teraz idziemy do lat 11, dum, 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 dobra, jestem ciekawy, co tutaj będzie i uwaga, coś się stało, tato chce, żebym mu pomógł i czekajcie, muszę chyba umyć auto z tego, co mi się wydaje, tak, uwaga, pum, tym szlaufem, ho, ho, dawajcie w ziemię, albo w opony, juhu, ale to jest śmieszne, ty, a co by się stało, jakbym na przykład w szybę nawalał, pum, ale nie, no dobra, widzowie, bo ja jeszcze rozwalę te auto, czekajcie, musimy zrobić to powoli, żeby mój tato był zadowolony, tak, uwaga, nawalamy tutaj wszędzie i idę do kolejnej strony, o tutaj na masce, ty, ktoś mi tutaj pomalował maskę, ale dobra, pomogę mojemu tacie, uwaga, pum, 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 świetnie, maska umyta, teraz jeszcze z boku, fuj, jacy wandale to zrobili, ale uwaga, zrobione, chyba mi się udało, tak myślę. I teraz mogę iść do lat 12, tak, patrzcie to, lecę, lecę i tutaj mam dobry, muszę zrobić zły wybór, żeby pójść albo na lewo, albo na prawo, dobra. I uwaga, w tym momencie co? Jesteśmy w szkole, widzicie to? I chwilę, wow, ile tu jest ludzi, woohoo! Dobra, w takim razie, uwaga, wejdę sobie, pójdę tędy i czekajcie, ej, ktoś mi, o, potknął mnie i patrzcie, ja tutaj leżę, to jest akurat słabe. Czy mam walczyć z nim, czy odejść? Nie no, wybieram walczenie, tak, to musi być najlepszy wybór. Uwaga, widzowie, teraz podchodzę, ej, ty, ziomku, chodź tutaj, muszę ci przywalić. Chwilę, w tym momencie muszę na czerwone, pum, uderzyłem go, czy wy to widzieliście, widzowie? I on mi oddał, ała. Dobra, ty, chwileczkę, muszę teraz na to czerwone, pum, i ale idealnie go uderzyłem, on teraz leży. Juhu, i wszyscy się cieszą, albo nie, nie obchodzi mnie to, widzowie, ja stąd idę, tak, on nie potem mnie uderzył, jeszcze mam dziewczynę zdobyłem. Dobra, to jest spokój, patrzcie, ja się nawet zmieniłem trochę. Dobra, idziemy dalej, już mam 14 lat, ej. Dobra, i tutaj jest jakaś dziewczyna, okej, i muszę ją chyba ochronić, czy coś, albo dojść do niej. Dobra, uwaga, idziemy tutaj i tu jest jakiś ziomek, dobra, mijam go. Tutaj też są jacyś ludzie, oczywiście przechodzimy koło nich, tutaj jest jakiś ziomek, który też sobie lata. Uwaga, szybko i jesteśmy, juhu! Świetnie, dobra, i patrzcie, normalnie z nią sobie rozmawiamy. I fuj, co to było? I idziemy teraz do wieku 15, tak jest, już mam 15 lat, widzowie. Dobra, tutaj może być różne decyzje, patrzcie, śpię sobie, bu, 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 bu. Chwilę, ty, czemu ja tak wstałem i tak ziewam, okej. Może to jest po prostu ranek, tak mi się wydaje. I czy mamy iść do szkoły, czy pominąć? Pomijam, widzowie, szkołę, idę se spać dalej. I chwileczkę, ty, dalej idę sobie i chwilę, to są chyba moi znajomi ze szkoły, oni zobaczyli, że mnie nie było w szkole i teraz będą coś gadać, tak mi się wydaje. I chwilę, <gasps> dobra, myślałem, że coś się stanie. I zobaczmy, co oni mi powiedzą, tak, oni chcą po prostu uciec ze mną, aha, dobra, ja myślałem, że będę mieć przypał, a tak naprawdę chcą ze mną uciec, juhu! I idę dalej do wieku 16 lat, dawajcie, widzowie, jesteśmy! I teraz chwilę, jesteśmy chyba poza szkołą, tak, na wagarach, hehehe, nie chce mi się być w szkole, no Ktoś robi pompki, przysiady, co to było? <gasps> Ktoś skoczył na dół? Ty, chyba do wody, tak, tam jest jeziorko, juhu! A ja zostałem chyba z moją dziewczyną, czy mam skakać, czy nie skakać, widzowie? Dobra, chyba nie chce mi się skakać, widzowie, to chyba dobry wybór. I patrzcie, moja dziewczyna chyba poszła sobie skoczyć, tak, ona do wody, do jeziora, pokąpać się. Juhu, wszyscy się tak fajnie bawią, a ja nie, no dobra. Ale pójdę sobie, uwaga, 17 lat teraz mamy. I w tym momencie, o, gram w gry, to jest najlepsza rzecz, ale chwilę, moja mama, co ona robi? Nie, to moja dziewczyna chyba, tak. Ona chyba nie lubi, żebym grał na komputerze, albo moja mama, nie wiem, i one są bardzo złe. No nie no, zawsze tak jest, że mamy <gasps> wyłączają z prądu, tak, pum. Nie, co to było? To jest najgorsza rzecz, naprawdę, widzowie. Czy mamy ją uścisnąć, czy zignorować? Ignoruję, nie obchodzi mnie to. Jak można normalnie ten, podłączam znowu kompa i gram dalej, hehehe. I patrzcie, obraziła się na mnie, no ja nie mogę. I uwaga, w tym momencie mamy co 20 lat, tak szybko przeskoczyliśmy. Dobra, uwaga, i tutaj możemy być różni, juhu. Chwilę, ty, zmieniam się, 18 lat będę mieć i wow, ty, jak ja wyglądam już dojrzale. I tutaj tak naprawdę wszystko zależy, w którą stronę pójdę, w jaką ścieżkę. Dobra, dam sobie